Hello. Jest tak, na Erasmus jak się przyjeżdża, to musisz na początku powybierać przedmioty, no przynajmniej naszym tak wydziale jest. Potem tak, powybierać wszystkie przedmioty, w internecie się zarejestrować, a potem idziesz do swojego koordynatora i on ci wszystko podpisuje, rozmawiasz, jak jest dobrze i tak dalej, i tak dalej. Także siedzę teraz pod drzwiami mojego koordynatora. Patrzcie. Takie drzwi. Śmietnik. Tam jest napisane doktor Natalia Melendez. Teraz czekam na nią, tam Hiszpanie, kurde, jak zawsze krzyczą. Tam nie ma nikogo. Taki korytarz mojego wydziału. Także tak jest. I no i tak, także podpisuję moje papiery i będę, będę już oficjalnie zarejestrowany na drugi semestr w Maladze. Także kto jedzie na Erasmus, wszystkim to, wszystkim to czeka. Dobrze, pozdrawiam Was. Miejcie odwagę na te wszystkie formalności na Erasmusie i jedźcie.